Dobra, zrobimy sobie mały opening. O, będziemy otwierać oczywiście cobbleXy. Jako że nie mam pereł, a potrzebuję perły, to stwierdziłem, że to już jest ten moment, w którym będziemy to otwierać. Jak widzicie, mam w sumie siedem pereł, bo mam cztery w ekwipunku i trzy e, w schowku. I będziemy sobie otwierać dwa sejfy z cobbleXami. Mam tutaj sejf numer jeden i sejf numer dwa. Oczywiście obydwa są pełne i zaczniemy może na razie od pierwszego sejfu, żeby nie nosić przy sobie dwóch, jakby tu ktoś się wbił, choć w to wątpię, ale nigdy nie wiadomo. Więc yy, rozpoczniemy opening. Jeszcze zastanawiam się, co mogę zbierać. Myślę, że będziemy zbierać takie rzeczy jak T N T, slime bloki. No i nie wiem, zobaczymy, co tam jeszcze dropi z tego. O, jabłuszka dropią. No kowadła w sumie też bym zebrał, jakby nie było. Eee, pierwsze perełki już widzę, że poleciały. Aha, i ryfhile. Dobra, czekajcie. Muszę w takim razie miejsce na T N T jeszcze zrobić i nie wiem w sumie, czy coś jeszcze będę zbierał. Chyba nie. Dobra, to robimy opening w takim razie. Czekajcie, wiecie co? Te itemy tak latają, może ja jednak się gdzieś tutaj... Mm, na przykład tu się ustawię. Ale w ogóle nie, czekajcie, musimy, musimy zrobić jakieś pomieszczenie na opening tego, bo te itemy mi uciekają. Ja bym nie chciał, żeby one mi uciekały, więc może się tutaj jakoś zabudujemy na chwilkę. O, powiedzmy, że tak. I w ten sposób nam nic tutaj nie ucieknie.
Dobra, słuchajcie, jestem już po openingu, trochę mi to zajęło i e, pokażę wam itemy, które udało nam się oczywiście wydropić. Słuchajcie, jeżeli chodzi o drop taki, który zbierałem, to mamy tak, stack i osiemnaście slime bloków, tyle jabłuszek, tyle T N T i tyle kowadeł, bo to są itemy, które jakby zbierałem. E, nie wiem, ile tam było craftingów, bookshelfów i tak dalej, wiaderek z lawą to chyba w ogóle było najwięcej, ale po prostu takich rzeczy e, no, no nie zbierałem, bo po co? Jeżeli chodzi o perły, jeżeli chodzi o perły, to sam jeszcze nie wiem, ile ich mam, bo nie sprawdzałem, więc jestem ciekaw. E, trochę dałem ciała, bo mogłem zobaczyć, ile miałem refhili jeszcze, ponieważ refhile też tutaj dropiły, a tego nie policzyłem jakby, więc nie mam pojęcia, ile mi udało się ich wydropić. Ale uwaga, uwaga, pereł mam tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy. No, szczerze, całkiem fajna liczba. Nie myślałem, że aż tyle ich będzie, więc cieszę się, że z siedmiu pereł udało mi się zrobić tysiąc trzysta pięćdziesiąt trzy. Eee, no. I to w sumie tyle, jeżeli chodzi o opening. No, możecie zostawić za to łapeczkę w górę, bo troszeczkę to zbierałem, także łapka w górę i subskrypcja z dzwonem.
No z tym, z nożyczkami.
E?
<laughs>
Janusz, jesteś najbardziej nienormalny.
Ty też.
Co ty w ogóle robisz? Uspokój się.
Co?
No właśnie, Janusz, taki jest.
A dupie.
Ty się ściągnę.
Co tu się dzieje?
Wiki na kiblu chyba siedzi.
Większy kaliber wychodzi.
Chłopa chyba przycisło.
Tu masz, masz, tu masz.
Daj mi perłę, daj mi perłę.
Ja pierdolę, nie.
Daj mi perłę. Grażyna, daj mi perłę. Taki łaja, nienawidzę.
Co się stało, Janusz?
Daj mi perły!
Te? No łap, łap, Janusz, łap, lecą! Janusz! No, no i nie złapałeś, no.
Dobra.
Dlatego ich przebijamy, Husky, bo mają nóżki właśnie. Ty, co to jest za bariera?
Husky, dawaj tu.
What? No, ale miałem barierę od tego. To wy się tu wbijacie, czy co? A tu N M L, dobra.
Ja mam strzały, ja.
O kurde, żwir mieli, dobra, to strzały.
O, mamy nerda!
Dobra.
Nie, no dwóch.
Ej,
dobra, łatwo, żwir.
No,
my to zamknięci, my to zamknięci.
Zbyszek jakiś, główkę jeszcze zebrałem z niego. Jezu, ile tu osób. Nerd, siema.
O,
O, jeszcze sksułem!
No co
ja pierdolę.
Mam zbudować, kurwa.
I knoka jeden jeszcze zebrałem z niego.
Włączcie P V P.
Co, kauczu, o co ci chodzi?
No,
Ja najlepszy.
Ci się to wjebali do niego.
Karamba, uspokój się.
Taki najgorszy robal.
Kurde.
Przychodzi na osad i mówi, że będzie fajnie.
no, za, za ham, nie?
Mówi, że, że damage się będzie liczył. Mówi, że damage się będzie liczył. Złoto, Hades.
Tu są jabłka w kuboidzie tym, jak ktoś chce sobie ukraść, tam był czterdzieści cztery. Czy tu był chłop?
No,
A nie, to z jogi. No a co? Przecież jak wbijasz do kogoś do kuba, to bierzesz to za darmo. Co się będziesz?
Nerdy chyba.
Myślałem, że typy z nami biegają i mają z nami sojusz, a my ich przebijamy.
Oj, fosę otworzyliśmy.
Dajcie P P. Okej, dobra.
E, odsuń się!
Ale się zjebali.
O kurw, nie zdążyłem.
Wiem, wiem, wiem.
Astro, chodź na bazę, we dwóch.
Zabijesz go, puść, dawaj.
Zjadł koksa.
Jestem
Ej, kurwa, kowadło otworzyłem. Miecz prawie wyjebałem, ty!
Ja mało.
Ale jebło coś znowu. Czym oni tak kurwa strzelają?
Ej, wbijecie tu? Dacie radę tu wbić jeszcze do was?
Y, nie, nie wiem.
To to jakby roz... I to byśmy przeszli.
No to strzelajcie. Ej, dobra, yoga.
Strzelają,
Ej, yoga tu jest. Tu jest yoga. Da się wejść tutaj.
Ale zepsułem, ale zepsułem teraz.
Wali, niech wali.
Y, Jogar cię jeszcze się
O, o, dobrze.
Ale będę budował zaraz.
Zajebiście.
Cześć, sprawdzę jedną rzecz.
Ej, tu się od drugiej strony da wejść, jak coś.
Radę wejść.
Za, y, od... Od ich, ich strony gdzieś da.
Janusz!
Co?
Mieć!
Ten N M L się wpierdzielił.
Kurde, jaka to jest bitka. Faktycznie ciężko się, ciężko się bije, ciężko kogoś zabić.
Nerd.
Ej, tu nie przebija na terenie kuboida chyba już. Nie no, przebija.
Ej, tu jest wejście.
O, siema.
Jest wejście?
O, wejście od soul. Wbita jest na soul.
Tam jest Buzkaa, możesz pomachać, bo zaraz zdechnie.
Wbita na soul.
Ja pierdolę, jak tam wejść? Kurwa, ale jebie.
Nie wiem, Buzkaa tędy wszedł.
A jest, jest bita, bez kitu.
Tutaj się da, ej, mango. Gdzie jest?
Na soul jest.
Mango jest u mnie. Nie da rady, mango, nie da rady.
Kurde.
Wycykał.
Ta.
Jest, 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 jest wejście.
Jest chlor. No tak. No.
Chodź na basenie ci naleciało do oczu i przez to.
No, be, bez okularków, bo te kapały areny, bo są jakieś gówniane.
Tepnij mnie, Barson.
No ja też cię przepraszam. Ale... Mm, będzie, będzie lepiej i tylko lepiej.
Tepnij mnie.
Dobra, cicho bądź.
Powiedz, że gorzej już być nie może.
Zaraz przyjdzie i mu lepę na ryj sprzeda, kurwa. Matka już kurwa w pokoju. Stoi, stoi kurwa z klepką na muchy nad nim.
Nie posiadam uprawnień.
Tepnij mnie, Barson.
Nie, nie posiadam uprawnień.
Aha, to nie tepaj mnie. Sam se wejdę, kurde, wejdę na górę.
Sorry, miałem, miałem najazd na pokój. Wybacz.
Słyszeliśmy.
Słyszeliśmy.
Barton, po powiedz jej, że już gorzej być nie może, więc może być tylko lepiej.
Odgłosy walki.
No, mamo! Ale gorzej już nie, nie może być, będzie lepiej tylko, obiecuję. Jutro zacznę się uczyć.
Jutro.
Też tak mówiłem.
O, trafię. Na basenie? Nie, byłem tylko po ten.
Po kanapkę.
Daj matkę do mikrofonu, kurwa.
Powiedz, że pozdrawiamy.
My byśmy sobie z nią porozmawiali, tak jak kiedyś tam.
Masz, masz pozdrowienia, mamo. Od Gildii Hall.